Dziś opowiem Wam, jak za pomocą odpowiedniego pomalowania ścian możecie zupełnie zmienić swoje wnętrze. Jest to jedno z najprostszych sposobów, aby dokonać radykalnych zmian w odbiorze naszej przestrzeni. Jeśli zależy Wam, aby powiększyć małe pomieszczenia, koniecznie postawcie na jasne lub pastelowe kolory na ścianach i suficie. To one sprawią, że przestrzeń odbija więcej światła. Dzięki temu pokój wygląda na większy i bardziej przestronny. Natomiast totalnie przeciwne wrażenie da nam pomalowanie ścian i sufitu na kolory ciemne, takie jak granat, ciemna zieleń i szarości. Takie rozwiązanie świetnie sprawdzi się do dużych pomieszczeń, w których chcecie je optycznie pomniejszyć i stworzyć przytulniejszą atmosferę. Kolorowe ściany i jasny sufit to sposób na podkreślenie wysokości pomieszczenia. Ten trik optycznie podwyższa sufit, co jest idealne dla niskich wnętrz. Kolorowe ściany dodają energii i dynamiki, tworząc interesujący kontrast z jasnym sufitem. Jeśli chcesz optycznie poszerzyć wnętrze, pomaluj dwie przeciwległe ściany na kolorowo. To prosty sposób, aby rozciągnąć pomieszczenie w poziomie. Jasny sufit i pozostałe ściany tworzą spójne tło, które podkreślą szerokość przestrzeni. Wzory również odgrywają ważną rolę w optycznym kształtowaniu przestrzeni. Pionowe paski na ścianach sprawią, że sufit wydaje się wyższy. To świetny trik, aby dodać pomieszczeniu wrażenia przestronności. Możemy je namalować, użyć tapety w takim wzorze lub zastosować lamele. Aby zmaksymalizować efekt, możemy wyjechać nimi aż po sufit. Wtedy będzie wrażenie, że jest jeszcze wyżej. Z kolei poziome paski poszerzają przestrzeń, co jest idealne dla wąskich pomieszczeń. Jeżeli mieszkacie na przykład w kamienicy z wysokim sufitem, a chcecie, żeby pokój wydawał się bardziej intymny, należy pomalować go na ciemne kolory. Jeżeli efekt nadal nie będzie zadowalał, możecie zejść tym kolorem na ścianę na około dwadzieścia do trzydziestu centymetrów. Chcesz podkreślić konkretny element w pomieszczeniu? Pomaluj jedną ścianę na jasny kolor. To rozwiązanie idealne do krótkich, szerokich pomieszczeń, gdzie jasna ściana przyciąga wzrok i podkreśla to, co się na niej znajduje. Jedna ciemna ściana w pokoju może stworzyć wyrazisty punkt centralny. Przybliża ją do widza, sprawiając, że pomieszczenie wydaje się krótsze. To świetny sposób na dodanie głębi i dramatyzmu w długich przestrzeniach. Skrócenie optyczne ścian i obniżenie sufitu można osiągnąć, malując dolną połowę ścian i sufitu na ciemno. To doskonałe rozwiązanie dla wysokich pomieszczeń, które chcesz uczynić bardziej przytulnymi. Dodaje to także elegancji wnętrzu i nowoczesnego charakteru. To było kilka prostych do wdrożenia tipów na optyczne zmiany proporcji wnętrza za pomocą kolorów ścian. Mam nadzieję, że te wskazówki będą dla Was pomocne w aranżacji Waszych przestrzeni. Pamiętajcie, że odpowiedni dobór kolorów może naprawdę zdziałać cuda. Jeśli macie pytania, zostawcie je w komentarzach.